Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w takim wiosennym, już kolorowym wydaniu. Jak widzicie, przed Wami taki zestaw zegarowy. Ja już Wam w jednym filmiku go pokazywałam, ale mam teraz zamiar go rozpocząć i pokażę Wam, co znajduje się w środku. Wzór jest bardzo łatwy, są tylko trzy kolory. Jest mechanizm, mechanizm cały zegara. Co prawda będę jeszcze musiała pomyśleć, jak to później to oprawić, ale no nie mam haftowanego zegarka i jak go zobaczyłam na O L X-ie, to postanowiłam, że go kupię i go wykonam. Co prawda nie będę mogła zmienić tutaj chyba kanwy, żeby te wymiary pasowały do wskazówek, bo to jest pewnie tak dobrane, żeby pasowało. Bo kanwa jest chyba, ja już go otwierałam wcześniej, by sobie tu popatrzeć. Kanwa jest chyba czternastka. I tak, mamy niteczki, trzy kolorki. Tutaj ten taki niebieskawy to na liczby, a tutaj na te pozostałe motywy. Motywy kwiatowe, różane takie, więc bardzo w moim stylu. I nawet kolory, kolory też ciekawe. Tu jest cały mechanizm.
Mam nadzieję, że on będzie działał, bo jest taki no delikatny na jedną baterię i wskazóweczki. To jest chyba do powieszenia. Nawet są z folią te jeszcze wskazówki. Mam nadzieję, że to mi się nie, nie powygina. No, zobaczymy, jak ja to... A, bo to jest tą stronę. Jak ja to wszystko zamontuję. No, żebym wiedziała, którą, która najpierw. Jeszcze nie robiłam takiego zegarka i na pewno będzie wisiał w tym pokoju, jeżeli go zakończę. To jest taki niespodziewany start. Ja tego nie planowałam, nie myślałam o tym, że będę to robiła. I tak, mamy tutaj kanwę, więc on na pewno nie jest aż taki strasznie duży, bo jeszcze odejdą brzegi, więc myślę, że nie będę go robić przez cały rok. Tutaj są pewnie takie szablony do oprawienia, to jest bardzo grube tutaj. To pewnie do naciągnięcia kanwy, tutaj żeby mechanizm przeszedł, to pewnie będzie tak jak teraz. Musiała tu naciągnąć i później pomyśleć nad jakąś ramką. No i tu mamy wzór graficzny. Podane są tutaj mulinki, jakie tu są podane, D M C, nawet opisane, jest pokazane jak, jak robić krzyżyki. Tutaj jest, żeby wyznaczyć środek na te wskazówki. Nie wiem, jak ja je przełożę przez ten materiał, czy to coś nie trzeba wycinać, bo to w sumie nie jest napisane, jak to zrobić. Jest tylko wzór, pewnie pranie ręczne, żeby go wybrać. Tak, dwie nitki pokazane, że dwoma nitkami haftujemy. Tutaj są chyba numery, tak mi się wydaje. No dobra, no ale ja będę wiedziała, że liczby tym niebieskim, niebieskawym takim kolorem, a reszta to wiadomo. No i co? Taka też ten filmik będzie pewnie w kilku częściach. Jak coś wyhaftuję, to na pewno się Wam pochwalę. Teraz mam czas, więc nagrywam wstęp sobie, to znaczy się sobie dla Was. I później jak będę zaczynała, to też pewnie wszystko Wam pokażę.
Dobra, więc na tę chwilę to będzie na tyle. Nie wiem, kiedy go zacznę, ale póki czas to nagrywam. No co, chciałabym tam coś innego też pokończyć. Jagodowy bukiet jeszcze czeka, ale tam już mało brakuje. No dobra, lecę robić obiadek. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnej części. Cześć! Witajcie ponownie. Minęło trochę czasu od tego pier- pierwszego nagrania. Zaczęłam, zaczęłam zegar. Zrobiłam nawet stronę w zeszycie hafciarskim i zaczęłam go drugiego kwietnia. To jest zestaw do haftu y, z mechanizmem, czyli mam y, w zegarku, tak jak widzieliście wcześniej, wskazówki i ten cały mechanizm. Trzy kolory, kupiony na O L X za około pięćdziesiąt złotych. Co prawda wychodzą wielkie krzyżyki, bo kanwa jest prawdopodobnie czternastka albo jedenastka. Mogłabym nawet zmierzyć. Zaraz zobaczymy. dziesięć centymetrów. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, no czternastka. Czternastka, ale jak haftuję te projekty na innych materiałach, to wydaje mi się to wielkie. No ale niestety materiału nie mogę, nie mogę wymienić, ponieważ ten mechanizm nie będzie mi pasował, te wskazówki nie będą pasowały, bo wtedy by było wszystko mniejsze. Więc niestety, ale muszę haftować na tym materiale. Tu mamy te trzy kolorki. Ja wczoraj siedziałam i zrobiłam różyczkę i zrobiłam w międzyczasie jeszcze całą obramówkę. Więc tak to na tą chwilę wygląda. Nie wiem, czy do tego filmu jeszcze coś będę dogrywała, bo chcę popracować trochę nad innymi projektami. Być może tak, a jeśli nie, no to trudno. Haftować tego też nie będę, bo no, trochę jestem zmęczona tym wszystkim, tym haftowaniem, bo to można powiedzieć, że jest haft na akord teraz. Kratki narysowałam. Zobaczcie, jakie te krzyżyki są duże. No już dla mnie one są wielkie. Jak się haftuje na Murano albo na innych materiałach, no to aż inaczej na tym haftować. Nie używam tutaj żadnego tamborka, po prostu w rękach tak mi jest wygodniej.
I teraz w dwóch moich projektach będą róże. Ja tak wczoraj tak jakoś, jak haftowałam, mówię, no, no róża. A zaczęłam też różany sampler, więc no będę miała dużo róż. Dużo róż będzie. Nie wiem, ile ja go będę robiła. On nie jest jakiś skomplikowany. Można by go pod, podczepić pod sampler, bo to są takie wzorki jak na samplerkach, więc to będzie taki samplerowy zegar. Jeszcze takiego nie mam. On taki nawet spory wyjdzie. Nie wiem, jak ja go oprawię, jak ja, jak ja to zrobię w ogóle. Materiał jest obszyty. Ramka zrobiona. Nie wiem, ile tu jest krzyżyków, bo nie lubię liczyć ręcznie. Pewnie do na koniec miesiąca, jeżeli jeszcze coś wyhaftuję, to to policzę. Więc na razie to by było na tyle. Kilku osobom wiem, że się podobał ten zegar i były ciekawe jego postępów na nim. No więc tyle udało mi się zrobić. Myślę, że będzie ciekawy. Tu Wam jeszcze pokażę z bliska, tak będzie wyglądał. No trzy kolorki, e, cyferki. Tutaj są ptaszki. Nie jest mi dziś chyba dane nagrywanie, bo co chwilę muszę zatrzymywać, ale nic, jakoś damy radę. No ten, ten zegar jest taki bardzo, można powiedzieć, letni, bo róże mi się kojarzą z latem. Są ptaszki. No i no łatwy, nie ma co ukrywać, jest łatwy. Gorzej będzie z tym zamontowaniem, zamontowaniem mechanizmu. No i trzeba by było jakąś ramkę do tego dobrać. I na pewno bez szkła. No chciałabym go powiesić u siebie. Nie wiem, w którym miejscu, <laughs> bo mam w kuchni zegar taki normalny i w dużym pokoju, ale w małym. Małym mam też mały zegarek taki. No, no ładny jest, nie ma co ukrywać. A, także ten film raczej będzie krótszy, no nic więcej Wam nie powiem, to, to co widać, to, to jest, kolory ładne, pasuje mi do róż. Akurat, nie wiem, jakoś tak mi te róże wpadły w oko i nawet nie pomyślałam, że będą pasowały też do tego zegara, no ale zawsze to jakaś dekoracja. Pewnie mąż się zdziwi, jak wróci i zobaczy róże. No tak, muszę sobie kupić sama, niestety. Takie mamy czasy. <laughs> Oj, no dobra. Może następnym razem mi kupi.
No dobra, no to by było chyba na tyle. Ja raczej już nie będę nic dogrywała. Napiszcie, co sądzicie, jak Wam się podoba. Bo nie widziałam jeszcze takiego, takiego wzoru nigdzie na grupach, więc myślę, że to ciekawa opcja. Jedyne co, to ta, to te C T za duże moim zdaniem. Mogłoby być mniejsze, ewentualnie wskazówki mniejsze, no ale dobra, zrobię jak jest, nie będę kombinować, bo mogłabym się napracować, a mechanizm by nie pasował, jakbym wzięła nawet, nie wiem, szesnastkę. No, to by było na tyle. Napiszcie, co sądzicie, jak Wam się podoba. Dajcie łapki w górę. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i pewnie na podsumowaniu kwietnia, jeżeli coś tutaj przybędzie, no to Wam też pokażę. Więc życzę Wam miłej, miłego dnia, bo nie wiem, kiedy ten film się ukaże. Dziś mamy niedzielę, a film nie wiem, kiedy wystartuje na kanał. Trzymajcie się ciepło. Pa!